No nie wiem jak ona tam. E, dzisiaj wymarzona pogoda na trening. E, jeszcze bardziej wymarzona na filmowanie. O, o, to się wie. Ha! Przygotowujemy się do Mistrzostw Polski w przełajach za tydzień. Hamuj, hamuj! Dzisiaj w planie mamy trzy razy siedem minut na półtora minutowej przerwie. Będziemy sobie biegać tutaj. Mamy taką fajną pętelkę w lesie. Cały czas hamujemy. Mega tempa praca, zero mięśni. Czysto powięziówka. A teraz rozgrzewka. Prawo. Czy tutaj będzie odbicie w lewo, bo to chyba tutaj powinniśmy skręcić. Tak, dawaj. To jest tu. O, to jest trasa naszej dzisiejszej pętli. Będzie dzisiaj morderczy trening, Seba już płacze, boi się. Dzisiaj dowalimy niską nogę, spróbujemy, spróbujemy dzisiaj tysiąc watów. Spokojna robota, niska noga. Próbujemy sobie utrzymać tempo, znaczy nie da się utrzymać stałego tempa, ale tak maksymalnie trzy dwadzieścia. Dzisiaj temperatura około dwóch stopni. Także po raz pierwszy jest tak zimno. Ta trasa tutaj jest o wiele trudniejsza, będę musiał się mocno trzymać na rowerze. I do góry cały czas. Zima, zima, panie. Seba jeszcze tu nie był, to będzie dla niego niespodzianka.
A taką już świąteczną niespodziankę ci, Seba, zrobiłem.
Trzeba było mówić, tam założył te kolce jeden dwa.
A widzisz, mogliśmy je przetestować.
Te długie, które
No, faktycznie.
aż się prosi, no wszystkie liście zabrał ze sobą.
No. Hamuj! Teraz pokażemy wszystkim, jak wygląda raz, dwa, drugie grzebnięcie. I drugą nogą. Na tym polega drugie grzebnięcie. I na spokojnie. O kurde. Lewo! Zrobimy sobie takiego rytma dogrzewającego na niskiej nodze. Ojej, to jedziemy. No i właśnie tak to wygląda teraz na przełaju. No słaby mam ten rower, muszę wziąć ten drugi. Dobra, kamerka jest gotowa. To co? siedem minut. Uwaga, start, jedziemy. Tempo praca hamująca. No i spokojnie, ja sobie tutaj trzymam trzy dwadzieścia. No ciężko będzie trzymać tylko jedną ręką kierownicę tutaj na tej trasie.
Lewo, o, prosto, prosto, czyli w lewo. Temperatura hamująca, hamuj, hamuj! Hamuj, hamuj, od razu idzie. Jest dynamika.
Chwilę złapię oddech. <clears throat> Możemy zaczynać.
Będzie drugi, druga, drugi skręt w lewo będzie. Jesteś gotowy? To jedziemy, start. Nie, nie, prosto. Kurwa, nie wiem, czy to tutaj. <laughs> Ale leć. Zobaczymy, najwyżej gdzieś wylecimy. Nie, to na pewno nie tu. Masakra, z powrotem, zawracamy. Wracamy, bo tu się rozwalimy. Dobra. No. Ale daj jeszcze w lewo, bo tam powinna być taka rzeczywiście. Ona będzie taka spokojniejsza troszkę. Nie ma, tośmy przeoczyli. Kurde, nie wiem gdzie to. No nieważne, lecimy. Tu jest fajna ścieżka.
A hamuj, hamuj! Jest fajna robota. No to próbuj, dobra. Zobaczymy, jak będzie. To jest jeszcze coś innego, zobaczymy. Mega niska noga i to od razu widać. Wchodzi dynamika. Hamuj! A hamuj, hamuj! No jest ciężko. Dawaj w lewo. To jest ten sam klocek. Koniec? siedem minut. Uuu. Jak tam? W porządku? Pomyliłem się w tym lesie, ale i tak wyszliśmy na trasę. Koniec treningu. To jest nasza ostatnia zabawa crossowa przed mistrzostwami. Ładnie weszło. Teraz odpoczynek. W środę jeszcze podbiegi zrobimy sobie te długie. W tym dwa na holu. No i co? No i startujemy w Zielonej Górze.
Dżonkowie, tak. E, jak Sebuś oceniasz dzisiejszy trening?
Dzisiaj bardzo dobrze się czuję, dyspozycja dziewięć. A, bardzo, bardzo mocno jestem zaskoczony dzisiejszego pobudzenia. Uff.
Ostatnie treningi na podbiegach oddają.
Zdecydowanie. No, mamy przerobiony miesiąc, tak jak mówiłem, takich solidnych, mocnych podbiegów. Jakby zsumować jeszcze ten Dublin i Belfast, City Trail, trochę tych zabaw, nawet krótszych podbiegów, włączenie rytmów na podbiegach, to jestem nieprzyzwoicie zaskoczony.
Nieprzyzwoicie.
Nieprzyzwoicie zaskoczony, <laughs> tak bym to określił. E, jak dobrze się czuję w tak trudnym terenie. No to dobrze, jest okej. Łapka w górę.